Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z kryptoekipą. Bardzo dużo dzieje się na rynku. Wtorek, pierwszego września, data historyczna. Myślę, że każdy, każdy tą datę zna. Początek drugiej wojny światowej, napad nazistowskich Niemiec na Polskę, więc, więc też historycznie myślę, że dzisiaj warto w med-, w mediach społecznościowych swoich zwrócić, zwrócić na to uwagę, bo data na pewno dla naszego kraju i narodu bardzo, bardzo ważna. Ja dzisiaj ładuję od rana bateria yerba mate, także, także jest dobrze. Chwilę przed pobudką porozmawialiśmy sobie na temat milionerów krypto. Słuchajcie, według definicji milionerem nie jest ten, kto ma milion dolarów, ale kto ma po prostu milion jakichś coinów, tak? <laughs> Także jak na swoim portfelu macie bańkę na przykład Rapids, to już możecie czuć się za kryptomilionerów, bo macie jeden milion jakiegoś coina. Słuchajcie, dużo się dzieje, dzisiaj sobie porozmawiamy o wielu ważnych sprawach, nie tylko wczoraj zrobiliśmy sobie takie podsumowanie miesiąca, powiedzieliśmy o kilku naszych projektach, a dzisiaj zobaczymy, co dzieje się na rynku, rzucimy okiem na kilka portali i mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Jeżeli chodzi o ceny krypto, no to ja jestem już bardzo zadowolony, dlatego że Ethereum znowu leci do pięciuset dolarów. Jak mówiłem jakiś czas temu, że lecimy do pięciuset, był spadek gdzieś tam w granicach trzysta osiemdziesiąt dolarów. I ja oczywiście doładowałem standardowo, dla mnie Ethereum projekt absolutnie długoterminowy, no i dzisiaj mamy cenę sześć, czterysta sześćdziesiąt trzy dolary, a więc bardzo fajnie, trzynaście procent odbiło w ciągu siedmiu dni i myślę, że tutaj droga pięćset sześćset dolarów jest jak najbardziej otwarta. Bitcoin lecimy do dwunastu, jedenaście tysięcy dziewięćset. Ogólnie jak dzisiaj rano wstałem i rzuciłem okiem na Blockfolio, a więc na naszą aplikację, gdzie możemy sobie sprawdzać ceny naszych kryptowalut, no to jest, jest naprawdę, jest naprawdę dobrze. Słuchajcie, jeżeli chodzi, sprawdzę jeszcze tylko, czy włączyłem nagrywanie, włączyłem, bo dzisiaj jestem trochę zaspany, więc czegoś tam mogłem nie zrobić, ale jest wszystko ok. Dobra, przeskakujemy do wiadomości. Pierwsza rzecz, DeFi, fajny artykuł na, na bitcoin kropka p l org, C E O O K E X, obecna bańka na DeFi pęknie. No i teraz gdzieś tam różne są założenia, wiadomo, że jest to trend, który daje niesamowicie zarobić. Wiadomo, że jest to trend, który obecnie jest absolutnie na topie, natomiast tutaj, tutaj C E O tej giełdy uważa, że jest dużo ryzyko utraty pieniędzy przy obecnej bańce na DeFi. I teraz jakie, jakie ja mam do tego podejście i jakie tutaj rady, oczywiście nie porady inwestycyjne, ale, ale jakie moje są przemyślenia na temat tego rynku. Po pierwsze, jeżeli korzystacie z tego rynku, zarabiacie na tym rynku, musicie wybrać sobie, musicie swój portfel podzielić standardowo, tak jak robimy przy innych projektach. Nie da się mieć wszystkiego. To jest takie zdanie, które podsumowuje to, co chcę powiedzieć. Nie da się mieć wszystkiego. Korzystajcie z DeFi, zarabiajcie na tych projektach na bieżąco, natomiast na long term, czyli długoterminowo, wybierzcie sobie tylko według Was najmocniejsze projekty. Czy warto mieć dzisiaj w portfelu sto pięćdziesiąt czy sto projektów DeFi? No nie, nie warto, bo nie dopilnujecie tego, będzie spadek i najprawdopodobniej skończy się tutaj absolutnie tak, jak piszę tutaj, tutaj Właśnie, właśnie ten C E O, dlatego że nie da się mieć wszystkiego i nie da się wszystkiego dopilnować. Dzisiaj DeFi daje nam niesamowite możliwości zarabiania na bieżąco, a więc jeżeli jest chwilowy trend na jakiegoś coina, widzimy niesamowite wybicie, gdzieś tam go kupiliśmy, nauczcie się realizować swoje zyski, a oczywiście w portfelu zostawcie sobie tylko te projekty, które są, są dla Was najważniejsze. Tak jak na przykład ja mam THORChaina, mam Rune, dla mnie to jest projekt podstawowy, ale wiele projektów DeFi kupuję tylko po to, dlatego że w social mediach zaczyna się hype, dlatego że jest ta bańka, że o projekcie robi się głośno, że projekt zaraz zgodnie ze swoim kalendarzem ma mieć mainnet, ma mieć wprowadzenie jakiegoś produktu, a więc gdzieś tam, gdzieś tam mam te produkty podzielone. Jeżeli ktoś wszystko bez głowy kupuje i tego nie śledzi, to przez chwilę na, port-, na, na portfelu może zrobić się niesamowicie zielono, bo ten trend może dać niesamowicie zarobić w krótkim okresie czasu, ale za dwa trzy miesiące wiele projektów może zanurkować i z tego waszego zielonego zostanie czerwone albo zostanie gdzieś tam minus. Dlatego moja rada, korzystajcie z tego trendu, zarabiajcie na tym trendzie na bieżąco, nauczcie się realizować zyski, ale podzielcie sobie te projekty. Projekty, które będziecie trzymać długoterminowo, projekty mega, mega wartościowe, ale również takie, które kupujecie szybko, żeby po prostu na, na nich zarobić, wyjść sobie do Tethera, czy wyjść sobie na przykład do Ethereum, czy do Bitcoina. Tyle, tyle na temat bańki. Moim zdaniem oczywiście na tych najlepszych projektach największe wzrosty są absolutnie przed nami, natomiast pamiętacie, co mówiłem o hossie? Każdy ma własną hossę. Ja już mam projekty, na których zrobiłem tysiąc czy tysiąc dwieście projekt, procent i dla mnie ta hossa już trwa na tych danych projektach, tak? Oczywiście ludzie mówią, nie, to jeszcze nie jest hossa, to, to jeszcze nie jest hossa na altcoinach. Moim zdaniem absolutnie hossa trwa i tutaj, i tutaj widać to, widać to po wzrostach. Jeżeli są projekty, które potrafią zrobić tysiąc czy dwa tysiące procent w ciągu tygodnia, jest to absolutnie, absolutnie hossa na tym danym projekcie. I tyle. Tyle odnośnie hossy, tyle odno-, odnośnie budowania portfela i tyle odnośnie DeFi. Lecimy sobie dalej. B M W i VeChain. To jest projekt, który już mówiłem Wam kilkakrotnie, jeden z niewielu projektów, który przetrwał u mnie od roku dwa tysiące siedemnastego, który przecho-, przehodlowałem, nie sprzedałem go na najwyższych górkach, natomiast ten projekt pięknie wraca, nowe partnerstwa, tu mamy informację, B M W i VeChain tworzą aplikację blockchain, niemiecki producent samochodów B M W współpracuje z VeChain, aby stworzyć platformę blockchain chroniącą na przykład liczniki przed podkręceniem. Kto ma starsze samochody? Ja mam dwudziestoletniego Peugeota, więc, <laughs> więc jeszcze nie mam Lambo, ale gdzieś to się, się powoli zbiera. Oczywiście to jest żart, ja nie jestem osobą, która wydaje, wydaje pieniądze czy kryptowaluty na, na tego typu rzeczy. Bardziej gdzieś rozsądnie, w mojej opinii oczywiście, inwestuję swoje pieniądze. Natomiast jest, jest to potężna informacja. Jeżeli popatrzymy sobie również na, na, na gdzieś tam, gdzieś tam na, na kurs VeChaina, Jeżeli popatrzymy sobie na kurs VeChaina zero przecinek jeden siedem dolara, cały czas dobra cena. To jest cały czas projekt, który ma, ma, to jest moim zdaniem projekt, który w tym bullrunie, w tej hossie zrobi naprawdę niesamowite wyniki. Jest to projekt absolutnie mocny, mocny fundamentalnie, z wieloma partnerstwami, także, także tutaj uważam, to jest jeden z wielu z moich projektów, który trzymam absolutnie na, na long, tak jak na przykład Tezosa, więc, więc informacja na, na pewno mocna i tutaj w tym projekcie na pewno jeszcze będzie bardzo, bardzo dużo się działo. Przeskakujemy sobie dalej, BeInCrypto, Ethereum celuje w wzrost do sześciuset dolarów. Tutaj mamy analizę, mamy wykres. Oczywiście, tak jak mówię, jak wiecie, ja nie jestem mocny z wykresów, bardziej bazuję na informacjach, bardziej bazuję na społecznościach, bardziej bazuję na tym, co dzieje się wokół danego projektu. Natomiast bardzo fajna analiza, rano sobie przejrzałem. Ja oczywiście czekam na te pięćset dolarów, dla mnie to będzie pierwsza bariera, która gdzieś tam rozpocznie ten wzrost. Czekamy na Ethereum dwa zero, które oczywiście trzeba sobie jasno dzisiaj powiedzieć, absolutnie nie rozwiązuje wszystkich, wszystkich problemów Ethereum. Ethereum ma dużo problemów, między innymi jeżeli chodzi o fee, jeżeli chodzi właśnie o ten stake, który, który również będzie. Natomiast im będzie ta sieć mocniejsza, im te problemy będą szybciej rozwiązywane, im kolejne protokoły po Ethereum dwa zero będą wprowadzane, to jest tutaj absolutnie duże pole do popisu i dla mnie Ethereum do dwóch tysięcy dolarów to lekko, lekko, lekko. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna. Przeczytajcie sobie BeInCrypto, poczytajcie sobie analizę. BitMEX wprowadza aplikację do tradowania Bitcoinem, a więc BitMEX rusza ze swoją apką, która będzie dostępna w stu czterdziestu krajach. Ja tej giełdy używam, więc na pewno, na pewno sobie sprawdzę. Natomiast tak jak wiecie, ja nie gram na dźwigni, nie gram na botach, nie jestem spekulantem, jeżeli chodzi o Bitcoina, czy Ethereum, czy te, czy te duże kryptowaluty. Bardziej bazujemy na altach, bardziej gramy pod wydarzenia, bardziej mnożymy swoje kryptowaluty w oparciu o kopanie, a więc zarówno o proof of stake, jak i, o, jak i właśnie o stake na giełdach. Natomiast jeżeli ktoś lubi tego typu apki, duża informacja dla BitMEXa i jak najbardziej tutaj do sprawdzenia. Mamy informację od Warrena Buffetta, który przestaje powoli wierzyć w amerykańskiego dolara i w amerykańską gospodarkę. Coraz więcej inwestorów, dużych inwestorów gdzieś tam mówi o innych metodach inwestowania swoich pieniędzy, mówi o kryptowalutach, mówi o, o bitcoinie. Dzisiaj też zaczęło oglądać pobudkę, śledzić kryptoekipę wiele osób, które do tej pory działały tylko na tradycyjnym rynku i dostaję wiele pytań, czy jest to dobry moment na wejście w rynek kryptowalut. Absolutnie tak, jesteśmy cały czas przed gdzieś tam dużą masową adopcją, coraz więcej pozytywnych sygnałów z rynku, coraz więcej krajów gdzieś tam normuje pewne sprawy, coraz więcej spółek giełdowych zaczyna interesować się kryptowami, kryptowalutami. Kryptowaluty dzisiaj są moim zdaniem najlepszą i największą alternatywą dla tradycyjnych inwestycji, dla pieniądza fiducjarnego. Także tutaj tego typu informacje, że y, tak wiele osób mówi, że Warren Buffett jest już stary, że już nie wie, co mówi, y, długo był przeciwko złotu, długo był przeciwko kryptowalutom, ale y, niektórzy mówią, że człowiek również y, im starszy, tym tak jak wino, tym lepszy. Tak było z Guciem Warzychą, kto pamięta, strzelał bramki, strzelał bramki, także im starszy, tym lepszy i tak samo możemy powiedzieć o gdzieś tam dużych, dużych inwestorach. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej, dzisiaj jest dużo informacji. Bitcoin lepszy od altcoinów. Japońscy inwestorzy przerzucają się na główną kryptowalutę. Japonia wyznacza trendu w wielu sektorach gospodarki i tutaj Japończycy porzucają X R P, którego ja nie jestem fanem, to tak na marginesie, i Mona na rzecz Bitcoina wynika z danych opublikowanych dziewiętnastego sierpnia przez Japan Virtual i Crypto, Crypto Assets Exchange, a więc to, to, to taką organizację. No i tutaj wcale, wcale gdzieś tam, gdzieś tam mnie to nie dziwi. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na rynek altcoinów poprzez właśnie trend DeFi, no to tutaj, no to tutaj mamy absolutnie możliwości do wzrostów. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli nie jesteście fanem rynku DeFi, jeżeli gdzieś tam nie widzicie tu potencjału i uważacie, że jest to absolutnie wielka bańka spekulacyjna, no to wykorzystajcie ten rynek do mnożenia waszych bitcoinów. Nie ma problemu. Wychodźcie do bitcoina, powiększajcie swój portfel, swój portfel B T C, po, po, poszerzajcie swój portfel właśnie oparty o jakiegoś stablecoina i, i nie ma tutaj problemu. Japończycy stwierdzają, że bitcoin jest the best, że bitcoin jest najlepszy. Również jest tutaj fajny, fajny wykres właśnie, który pokazuje gdzieś tam zainteresowanie tych Japończyków. X R P traci zaufanie inwestorów. Ja nie jestem, tak jak mówię, fanem, natomiast no wiadomo, jest to, jest to mocny projekt, wysoko notowany w market, w market capie. Jeżeli chodzi o mojego bitcoina, ja już nowego Ledgera, tego Nano X będę odpalał, wczoraj nie zdążyłem, będę sobie też, też przenosił. Dla mnie jest to inwestycja długoterminowa, natomiast ja na bitcoinie nie zarabiam na bieżąco, ale altcoiny służą do tego, żeby tego bitcoina po prostu mnożyć. Tak to wygląda u mnie. Lecimy sobie dalej, Comparik. Rośnie liczba wielorybów na rynku bitcoina, to zapowiedź bańki. Jakiś czas temu pokazywałem Wam taki wykres właśnie z, z Glossy chyba, gdzie pokazywaliśmy, że bardzo szybko, w szybkim tempie rośnie liczba adresów, które trzymają przynajmniej jednego bitcoina. Jest coraz więcej inwestorów, którzy zakładają sobie adres bądź dokładają do swojego adresu i mają przynajmniej jednego bitcoina. To oczywiście pokazuje, że mamy coraz więcej hodlerów i na pewno jest to, jest to dobra informacja. Czy to jest zapowiedź bańki taka jak w dwa tysiące siedemnastym roku? Nie wiem. Ja jestem bardziej zwolennikiem tego, żeby wszystko rosło systematycznie. Natomiast jeszcze jedna ważna uwaga, to mi się przypomniało odnośnie Ethereum. Pamiętam, jak zapowiadałem, że Ethereum pójdzie do pięciuset dolarów, potem był spadek i wiele osób narzekało, Maciek, co się dzieje, Ethereum spadło tam do trzystu pięćdziesięciu, sześćdziesięciu dolarów. Panowie, Jeżeli macie czegoś mało i coś spada, to jest dla Was dobra informacja. Dlaczego? Dlatego, że wtedy możecie dokupić. Słuchajcie, dzisiaj inwestorzy również na naszych grupach, czy osoby, które wchodzą w świat krypto, jeżeli mają malutkie portfele i przejmują się spadkami, no to nie tędy droga. Jeżeli wierzycie w jakiś projekt, jeżeli projekt jest mocny fundamentalnie, jest, chcecie, żeby to była mocna pozycja w waszym portfelu, no to czekajcie na spadki po to, żeby powiększać, bo jak zacznie iść pionowa kreska w górę i wszystko zacznie rosnąć, to wasza głowa będzie działać w ten sposób, że po prostu tego nie dokupicie, tak? Więc, więc to taka, taka, taka informacja. A więc spadki, te ruchy na Ethereum, że spada do trzystu osiemdziesięciu, idzie ponad czterysta, potem być może znowu spada, idzie do pięciuset, potem być może znowu spada, są po prostu, są po prostu dobre, są zdrowe i pom-, pozwalają po prostu kupować Wam Ethera w tych dobrych cenach. Dobra, tyle jeżeli chodzi takie najważniejsze informacje z rynku, tyle odnośnie DeFi. Przejdźmy sobie do Twittera, zobaczmy, co się dzieje. Ma Crypto kropka com mocno do przodu, a więc, a więc cały czas kolejne, kolejne projekty dochodzą. Mamy Quantum, można wpłacać, wypłacać, wszystko działa. Również informacja, dzięki Robert za, za podanie tej informacji tuż przed pobudką, bo ja jeszcze nie miałem jej dodanej, a więc token, o którym mówi się głośno, wszyscy czekali tutaj, a więc, a więc C R V Curve będzie, będzie dostępny na aplikacji, jest już wylistowany na aplikacji, a więc myślę, że projekt, który wiele osób kupiło na górce, ja również mam ten projekt, jestem gdzieś tam na, na delikatnej stracie, natomiast cały czas obserwuję projekt mocny, shillowany przez bardzo dużych graczy, zarówno na Twitterze, jak i na Telegramie, ale Crypto kropka com absolutnie idzie w dobrą stronę i coraz lepsze projekty pojawiają się w aplikacji. Dzisiaj mamy chyba Syndicate, z tego, z tego co pamiętam, także, także róbcie swoje, róbcie swoje alokacje. Tak jak powiedziałem, każdy Syndicate powiększa nam nasz portfel. Syndicate na O M G, dwadzieścia cztery godziny, standardowo pięć tysięcy kro trzeba mieć na stake na giełdzie Crypto kropka com i obrót wolumen zrobiony w ciągu ostatnich trzydziestu dni właśnie tutaj pięć tysięcy dolarów. Myślę, że kolejny syndicate, który da zarobić, zobaczymy, jakie będą wyniki syndicate, pewnie, pewnie pokażemy jej za dwa dni standardowo. Natomiast tak jak mówię, ja robię każdy syndicate automatycznie, mam zawsze kro przygotowane i słuchajcie, naprawdę jak patrzę na swój portfel Crypto kropka com, w jakim niesamowitym tempie on rośnie, nawet te syndicate, syndykaty, które odbierałem wcześniej, gdzie tam wychodziło po trzydzieści dolarów, przykład VeChaina, odebraliśmy w syndykacie trzydzieści dolarów, dzisiaj po tych wzrostach jest ponad sto siedemdziesiąt dolarów z tych trzydziestu, które odebraliśmy, a więc niesamowity wzrost. Dzięki dlatego, że odebraliśmy, być może normalnie ktoś nie kupiłby tego VeChaina, nie zainteresowałby się tym projektem, natomiast poprzez Syndicate właśnie można było tutaj, można było to zrobić. Bardzo dużo dzieje się w Crypto kropka com. Wczoraj parę osób pytało, jaka jest moja cena przewidywalna C R O, jeżeli chodzi o ten o ten, powiedzmy, o tą hossę. Gdzieś tam moim zdaniem okolice jednego dolara jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej są dobre. Przypominam również, że zbliża się wielki syndicate z okazji start, z okazji wejścia giełdy Crypto kropka com w fazę beta. Będzie można również tutaj bitcoina kupić, kupić za połowę. Ostatni taki syndicate na B T C za połowę dał fajnie zarobić, więc tutaj myślę, że również będzie dobrze. Zasady standardowo bez zmian, czyli już dzisiaj widać, że te pięć tysięcy dolarów obrotu zostanie i będzie przy wszystkich syndykatach. Także szykujcie się, szykujcie się również na ten syndicate, bo B T C za połowę ceny, nawet jeżeli kupicie to za piętnaście dolarów i dostaniecie trzydzieści dolarów, a więc darmowe piętnaście dolarów w B T C, myślę, że każdemu się przyda. Warto zbierać darmowe krypto, warto korzystać z tego typu promocji, dlatego lubię giełdę Crypto kropka com, że ona bardzo dużo daje swoim użytkownikom i bardzo fajnie się dzieli. Mamy również kolejny konkurs traderski na Crypto kropka com. Wszystko bardzo fajnie opisane na Medium, a więc możecie sobie tutaj poczytać. Standardowo duże nagrody, dwieście, dwieście tysięcy dolarów, a więc dla osób, które, które tradują, do poczytania. Ja ostatnio mam mniej czasu, przestałem gdzieś tam brać trochę udziału, ale powiem szczerze, że jak brałem udział, czy to na Medboxie, czy to na Crypto kropka com wielokrotnie, jak było właśnie Arena, Battle Arena, to wielokrotnie udawało mi się tutaj wygrywać, a więc jeżeli ktoś lubi sobie potradować, ma trochę czasu, jak najbardziej fajna opcja, z której warto skorzystać. Kolejna bardzo mocna informacja, byczy news, jeżeli chodzi o Crypto kropka com, to że możemy korzystać z Pay, możemy korzystać za pomocą każdego portfela E R C dwadzieścia. A więc do tej pory, jeżeli chcieliśmy skorzystać z opcji Pay i chcieliśmy zapłacić właśnie u któregoś z partnerów Crypto kropka com, musieliśmy korzystać z aplikacji Crypto kropka com. Teraz, teraz już nie. Możemy mieć C R O na każdym portfelu E R C dwadzieścia i również będziemy mogli zapłacić u któregoś partnera. Słuchajcie, mega, mega duża informacja, ten ekosystem Pay, a więc płacenie za pomocą, za pomocą C R O również fajnie się rozwija. Jest coraz więcej, coraz więcej miejsc, gdzie możemy płacić, między innymi Allegro. Także y, cały ten ekosystem, jak widzicie, Crypto kropka com rozwija się w niesamowitym y, tempie. Y, oprócz tego, że giełda dzieli się fajnie z użytkownikami, są kolejne partnerstwa, są kolejne kryptowaluty, giełda mocno się rozwija. Moim zdaniem, jeszcze raz powtórzę, przejście na ten jeden token, a więc odejście od M C O i przejście na C R O, jak najbardziej dobra decyzja i moim zdaniem jest tutaj duży potencjał, jeżeli chodzi o sam token C R O i widzę tutaj naprawdę fajne szanse na wzrost. Socios, Chiliz, znamy datę kolejnego F T O, dwudziestego drugiego września, a więc, a więc czekamy z niecierpliwością. Zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie jedno F T O, czy jak to będzie wyglądać. Natomiast do tej pory, tak jak widzieliście, każde F T O gdzieś tam, gdzieś tam fajnie daje zarobić. Też mo-, przypominam, że na aplikacji Socios również trwa ten konkurs traderski, a więc nawet chyba jeden Polak był w rankingu z tego, co pokazywaliście na naszej polskiej grupie. Nikt się nie przyznał, kto to jest, z tego, co, co widziałem, to nie byłem ja, Natomiast, natomiast warto również z tego korzystać. Czekamy na kolejne F T O i jeszcze raz podkreślam, że projekt Chiliz, aplikacja Socios, moim zdaniem tak naprawdę kolejny rok, a więc ten, ten pełny sezon pokaże, jaki jest potencjał tego projektu. Pozwólmy im pracować w warunkach, które, które są dobre. Jeżeli ruszą ligi, trochę gdzieś koronawirus pójdzie, pójdzie w bok, będzie na pewno otwarta furtka do tego, żeby negocjować z kolejnymi klubami, żeby kolejne, kolejne gdzieś tam, kolejne kluby dochodziły. Pamiętamy założenia, gdzieś tam do końca roku dwudziestego miało być wiele, wiele, wiele nowych klubów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ze względu na koronawirusa zostało to opóźnione. Natomiast pamiętajcie, jeżeli gdzieś tam te fan tokeny Was nie przekonują, natomiast widzicie potencjał w całym ekosystemie Chiliz, to wykorzystujcie F T O do tego, żeby mnożyć swoje Chilizy. Nauczcie się grać pod wydarzenie, bo naprawdę jest to bardzo, bardzo proste. Słuchajcie, kupić w F T O, sprzedać zaraz pod, pod F T O. Ja trzymam się z prostej zasady, zbieram sobie po dziesięć sztuk każdego fantokenu, ni więcej, ni mniej, resztę sprzedaję sobie z zyskiem po F T O, natomiast można mieć tutaj różne strategie. Wyjątkiem jest u mnie Barcelona. Te tokeny, te tokeny sobie zostawiłem, nie sprzedałem ich. Oczywiście sprzedałem je gdzieś tam po, po, tej, po tym listingu, natomiast mam ich więcej, mam około stu pięćdziesięciu sztuk, bo gdzieś tam wierzę, że tak jak, tak jak kto, kiedyś jeden z prezydentów mówił, że Ameryka będzie, o tak, kciukiem, będzie wielka znowu, tak ja wierzę, że Barcelona się odbuduje i myślę, że najlepsze przed fantokenem Barcelony przed nami. Jeżeli dzisiaj patrzymy na cenę fantokenu Barcelony i porównujemy to z Juventusem czy z P S G, no to widać, że ta Barcelona ma jednak potencjał do tego wzrostu, dlatego że jest gigantem, co by nie mówić, więc, więc, więc ja wierzę w to, że te ceny się wyrównają, być może tamte tokeny, fantokeny spadną, ale myślę, że sam token F C Barcelony absolutnie ma tutaj duży potencjał do wzrostu, dlatego jest to jedyny fantoken, który mam w większej liczbie i sobie go po prostu zostawiłem. Lecimy dalej. Pamiętacie, pamiętacie Stafi, a więc airdrop. Mamy oficjalną informację o tym, że kampania została zakończona, dwieście milionów. Mamy również artykuł na Medium, że wszystkie te stake dropy, staking dropy zostały zakończone. Natomiast ja wchodziłem na swój portfel, nie było jeszcze dystrybucji. Pytałem też Was na, na grupie. Natomiast wszedłem od razu na szybko na oficjalny Telegram i sprawdziłem, że ta dystrybucja nastąpi po mainnecie, a więc, a więc na spokojnie czekamy, każdy swoje tokeny otrzyma. I też informacja, jeżeli zawsze coś odbieracie, jakiś airdrop czy, czy gdzieś tam jakieś kryptowaluty i nie wiecie, gdzie szukać informacji, oficjalny Twitter, oficjalna grupa na Telegramie, Opcja lupki, poszukać informacji i tutaj, tutaj czekamy. Natomiast moim zdaniem to będzie, to będzie jeden z wartościowszych dropów, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty, więc już, mimo że jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale już gratuluję wszystkim, którzy poświęcili pięć minut i po prostu to odebrali. Projekt, który sprawdzam dzisiaj od rana, Deter, aplikacja do kupowania kryptowalut, aplikacja lokalna, a więc związana trochę z takim lokalnym patriotyzmem, trochę związana z kupowaniem bitcoinów blisko swojego miejsca zamieszkania. Ideą tej aplikacji jest właśnie kupowanie bitcoinów, sprzedawanie kryptowalut blisko, blisko nas, tak? A więc gdzieś tam sprawdzam, jeszcze nie kupowałem, już na Twitterze widać, że zaczyna się gdzieś tam ruch, jeżeli chodzi o ten projekt. Przeanalizowałem sobie dzisiaj roadmap, więc wszystko fajnie robią, wszystko fajnie robią i na końcu mamy taką informację, która gdzieś tam mnie, mnie utwierdziła, żeby zająć się Polkadot, a więc będą tutaj wprowadzać integrację z Polkadotem, będą wprowadzać również na swoją aplikację projekty oparte o ten ekosystem. Pamiętacie, mówiłem, że będziemy bardzo mocno przyglądać się właśnie temu ekosystemowi. No i Deter tutaj ma szansę moim zdaniem na wzrosty. Tak jak mówię, będę dzisiaj bardzo mocno sprawdzał ten projekt. Tak wygląda oficjalny Twitter, a więc sześć tysięcy osób. Poczytajcie, sprawdźcie. Projekt naprawdę interesujący. Aplikacja, gdzie szybko będziemy mogli zlokalizować, gdzie możemy w naszym mieście czy, czy, czy w naszej miejscowości kupić czy sprzedać krypto. Jeżeli, jeżeli chodzi tutaj o cenę zero przecinek zero trzydzieści cztery dolara, popatrzmy na wykres, dwanaście procent w ciągu dwudziestu czterech godzin, czterdzieści sześć procent w ciągu siedmiu dni, a więc idzie, idzie powoli do góry. Jesteśmy siedemdziesiąt siedem procent poniżej A T H, które było na poziomie zero przecinek piętnaście dolara. Projekt interesujący, projekt z małym market capem, słuchajcie, market cap jest poniżej trzech milionów dolarów, także zobaczymy, czy to ruszy, jak to społecznościowo wygląda. Natomiast dzisiaj rzucam Wam tylko taką pierwszą zajawkę, żebyście również, jak macie trochę czasu, temu projektowi się po prostu przyjrzeli. Lecimy sobie dalej. Nasza, nasza kasza, sygnał poszedł ode mnie. Słuchajcie, tutaj ten wykres, zobaczcie, jak wygląda wykres, góra, dół, góra, dół, duży dół, potem znowu góra, a więc można złapać w fajnej cenie, warto sobie gdzieś tam ustawić, ustawić ordery. Ja jestem, ja jestem już po zakupach, na naszych grupach śmiejemy się, mamy takiego, <laughs> taką jedną osobę, która zawsze jak kupuje, to jest spadek w dół i gdzieś tam poszła informacja, że tutaj kupił, <laughs> oczywiście śmiechem kupił, znaczy tutaj, a, a po tym zakupie poszedł spadek, spadek tutaj, natomiast projekt bardzo niestabilny, widać, widać duże ruchy, a więc jeżeli myślicie o zakupie tego projektu, to po prostu śledźcie tutaj, śledźcie, ustawcie sobie ordery i można złapać, można złapać po prostu na dołku. Lecimy sobie dalej. Crypto Differ, wzrosty tygodniowe. Słuchajcie, RiveX, projekt, który dał chyba, nie, chyba, chyba po Chyba je, jeden z mocniejszych projektów, który, który dał fajnie zarobić z tych naszych małych projektów. Ja mam już tylko dziesięć procent zostawione, więc wyszedłem z tego projektu, ale te dziesięć procent również robi bardzo fajny wynik. Zostawiłem sobie tylko, tylko pięćdziesiąt dolarów w tym projekcie, natomiast mocno, mocno idzie do przodu, potężne wzrosty. Mamy tutaj kilka również fajnych projektów. A M P L wraca. Wczoraj o tym rozmawialiśmy na naszym Zoomie, było wczoraj dwa dolary, dzisiaj, dzisiaj gdzieś tam jest około jeden sześćdziesiąt. Stake również bardzo, bardzo mocny projekt, również tutaj droga do wielkich wzrostów jest najbardziej otwarta. Yearn Finance, nie nadążam za tymi projektami na Y. Co tu będę dużo mówił, nie nadążam za tym, więc gdzieś tam, gdzieś tam jestem po, poza tym wszystkim. Wiele osób kupuje ciągle, gdzieś tam mówiąc, że duże szanse na wzrosty. No i Serum, również było o tym głośno, ja jestem poza projektem, więc też tutaj nie będę się, się wypowiadał, ale również potencjał, jak widać, jest, jest, jest duży. Justin Sun, Słoneczna Justyna i ekosystem Trona, to jest coś, co można lubić albo można nie lubić. Tutaj podał <laughs> informację, że włącza, że kolejnego coina odpala, a więc sam Słoneczko. Nie czytałem jeszcze za bardzo, natomiast kolejny, kolejny gdzieś tam mały krok milowy w tym całym dużym ekosystemie Trona. Dla mnie Tron, moim zdaniem, patrząc na to, jak rozwija się rynek krypto, jest, jest pozycją obowiązkową. Tak jak, tak jak gdzieś tam patrzę na Binance Coina, patrzę na giełdę Binance, co wchodzi na Binance'a, jakie projekty będą listowane i dzisiaj dla mnie giełda Binance jest absolutnie czymś, co wyznacza trendy, jeżeli chodzi na przykład o I E O, a więc o kolejne wejście projektów. Tak tutaj Justin Sun i Tron, również bardzo mocny ekosystem, coraz więcej projektów oparte jest właśnie również o Trona, także <laughs> będziemy się tutaj przyglądać, zobaczymy, co to za wynalazek i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tak jak mówiłem Wam wczoraj, w Ferrum idą dobre informacje, które mają być podane. Widać, widać to również, widać to również delikatnie już po wykresie, gdzieś tam powoli, powoli te Ferrum odpala. Dla mnie projekt długoterminowy, nie sprzedałem jeszcze, nie zrealizowałem żadnych swoich zysków, trzymam długoterminowo, bo projekt jest po prostu mocny. Słuchajcie, tyle na dzisiaj, obserwujemy rynek, zobaczymy, zobaczymy, co będzie się działo. Dla mnie dzisiaj absolutnie jest to czas, kiedy, kiedy ja będę mocno, mocno obserwował Ethera. Również kilka projektów, które podaliśmy. Dziękuję za uwagę. Dajcie suba, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Każdy like w górę, dla mnie również to jest bardzo ważne i słyszymy się w kolejnej pobudce. Hej!